Mądrość krzyża. W oczach świata krzyż może wydawać się znakiem porażki, przecież Jezus umarł na nim wśród szyderstw, w bólu i opuszczeniu. Jednak dla chrześcijan krzyż jest największym zwycięstwem miłości. Święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian napisał: Nauka krzyża jest głupstwem dla tych, którzy idą na zatracenie, lecz mocą Bożą dla nas, którzy dostępujemy zbawienia. Mądrość krzyża polega na tym, że Bóg odwraca ludzkie pojęcia sukcesu i mocy. Zamiast triumfować siłą, zwycięża przez pokorę. Zamiast niszczyć swoich wrogów, Jezus przebacza im w chwili, gdy zadają mu największy ból. W ten sposób krzyż staje się szkołą miłości, pokory i zaufania Bogu, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Krzyż uczy nas, że cierpienie przyjęte z miłością może stać się źródłem dobra. Nie oznacza to, że Bóg pragnie naszego bólu, ale że potrafi przemienić nawet największe zło w zwycięstwo. Patrząc na Jezusa ukrzyżowanego, widzimy, że prawdziwa moc polega na ofiarowaniu siebie innym, a prawdziwa mądrość na wyborze drogi miłości, nawet gdy jest trudna. Dla wielu świętych krzyż był codziennym nauczycielem. Uczył ich cierpliwości, przebaczenia, wyrzeczenia się własnego ego. Święty Jan Paweł drugi mówił, że w krzyżu znajduje się odpowiedź na najgłębsze pytania człowieka o sens życia, cierpienia i śmierci. Przyjęcie mądrości krzyża nie oznacza rezygnacji z radości, lecz odkrycie, że prawdziwa radość rodzi się z miłości, która potrafi dawać siebie aż do końca. To zaproszenie, by w chwilach trudności nie uciekać, lecz spojrzeć na Chrystusa i zaufać, że On potrafi przemienić każdą naszą ranę w źródło nadziei.